Messi? Pytanie, czy coś dzisiaj na łące znajdę? Hmm? No rozumiem, śpiący jesteś, okej. Siemanko wszystkim, z tej strony Andrzej, witam serdecznie. trzeciego maja, fajna pogoda się robi. Jestem w lesie. Na razie tu przelecę ten młodnik. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Deusik gotowy do pracy, ciśniemy. Do pierwszego. Pierwszy dołek i taka ucha. Coś tu jest, ale to czterdzieści cztery, czterdziesty czwarty? No ale zbita zabieramy. Kawałuski. Patrzcie. Teraz biło bardzo wysoko, dziewięćdziesiąt sześć. Myślałem, że będzie jakaś fajna moneta. No to wyszło, nie wiem co to jest. Do doczyszczenia i zobaczymy przy aucie. Ja już ją widzę, obrączka. Gołębia. Okręg sto trzydzieści osiem. dziewięćdziesiąty ósmy. No ładnie.
Jest okrągłość. Co to jest? Chyba Adolf. A. Widzę tą wronę. Ale zajazd z tej strony. Uuu. A, tu jest ewidentnie Adolf. No nic, spróbujemy coś poczyścić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale to jest stan agonia. Gdzieś tu widziałem chyba monetkę. No jest. O kurczę, ale zajazd. Co tu te monety takie brzydkie wychodzą? Ale to jest chyba Polska. Widzę orzełka. Dobra, spróbuję doczyścić, później to wam pokażę. No ale jest moneta, to jest Polska na sto procent, bo już widzę orła. Ale co ciekawe, nie chciałem tego kopać, bo pokazywało trzydzieści, trzydzieści sześć na moim Deusie, więc pomyślałem, że to będzie folia, bo tak przeważnie pokazuje mi folię. Ale się cofnąłem i kopnąłem. No kopnąłem i jest moneta. No.
Jest kolejny moniaczek, tu. Uuu. Ale te monety tu brzydkie wychodzą. A jeszcze jakaś trafiona. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, spróbuję przy aucie coś poczyścić, ale strasznie zajechane tu wychodzą te monety. Teraz praktycznie obok siebie pilniczek i chyba z zamka łóżko. Teraz takie coś wyszło, grało na żelazo. Nie wiem, czy to nie był jakiś pocisk czasami. Jak ktoś ma jakiś pomysł, to niech napisze w komentarzu. Tu ewidentnie rozwalone. Dosyć ciężkie. Przez środek idzie jakiś otworek. A obstawiam, że to był jakiś pocisk. Patrzcie, to był kiedyś ewidentnie pocisk. W coś trafił. Nie wiem w co, ale rozpaćkało go strasznie. No, fest. No, teraz taki śledzik wyszedł z namiotu. Typowo P R L. Patrzcie, tu był śledzik, tu drugi sygnał, a tu jest moneta. Chyba P R L. pięć złotych P R L. Jedziemy dalej. Chyba się komuś posypało, bo tu jest kolejny P R L-ik. dziesięć groszy, tu była ta piątka, tu był ten śledź. A tu jest dziesięć groszy. Zaraz taka łyżeczka wyszła. Ale to jest chyba też P R L. Ale miedziuszka. Jakiś miedzionikiel pewnie.
No ale weźmiemy. Jest moniaczek. Ten moniaczek to jest chyba P R L-ik. Raczej na pewno. dziesięć groszy. siedemdziesiąty czwarty. Teraz takie coś wyszło. Nie wiem, co to jest. Czy to jest zwykły drut? Czy to jest coś, coś innego? Czy to jakaś wpineczka była? No nie wiem. Ale to chyba gra na kolor. Tak, siedemdziesiąt to na kolor gra ewidentnie. Nie wiem, co to jest, ale weźmiemy. Jest moniaczek. Ale to jest chyba współczesny. Ta, jeden grosik. Jeden grosik. Co? Idziemy powoli do auta. Trzeba jechać do domu. Zjeść jakiś obiadzik. Zjeść obiadzik. Odpocząć, wypić piwko i jutro co? Do pracy, arbeit. Tu też fajne łąki są. No co, zrobimy jakieś podsumowanie. Ma być już ciepło od przyszłego weekendu. No i oby było, bo ta majówka była kiepska. Nic. Co, podsumujemy, co tu dzisiaj wpadło. Ten śledzik. Troszkę drutu miedzianego. A łyżeczka. Ale to jest P R L raczej. Nie ma żadnych zdobień. Choć nie powiem, jest fajna. Fajna łyżeczka. To jest jakaś zaślepka z czegoś, z jakiejś nakrętki. Troszkę złomu. Troszkę złomu to... To jest chyba jakiś zapalnik. Znaczy się był. No ten pilniczek. To jakaś pierdoła. Ten pocisk zgnieciony. Musiał w coś trafić, ale go fest zgniotło. Masakra. Co, jeden kolcok. To jakiś też kolorek. Tu łuseczka. Chyba K B K S. Ta duża ucha. Coś tu chyba na niej jest.
czterdzieści cztery milimetry. Nie wiem, z czego to jest łuska. No ale spora. Dobra. No i co? Jedna obrączka. Monetki dziesięć groszy, dwadzieścia groszy, trzydzieści P R L. Jedna współczesna. To jest czterdziesty dziewiąty, to jest chyba dwadzieścia groszy. Ten miedzionikiel. To jest Adolf, ale tak zajechany, że nawet nie wiem, co to jest. pięć zyta P R L. No i to jakiś kolorek. Mówię, no nie wiem, czy to czy to jest jakaś wpineczka, czy to tak akurat drut zagięty, nie wiem, no. Jak ktoś ma jakiś pomysł, to napiszcie w komentarzu. No co? Dzisiaj pochodzone. Tak jak mówię, jutro do pracy. Za dzisiaj dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.